To zostało potwierdzone. I tak, zadziała z tobą. Nie dlatego, że jest to strata, ale dlatego, że nadchodzi czas, w którym przed nie ma sensu. Jesteś wymieniany. Nie jako ktoś, kto został odrzucony, ale jako ktoś, kto tak bardzo dorastał, że już nie pasuje tam, gdzie był. To jak zmiana skóry. To dziwne, czasem boli, ale jest konieczne. To ostrzeżenie o aniołach wiąże się z miłością, ale także stanowczo. Jest coś nowego, co chce się narodzić i za to stara wersja siebie musi odpocząć. Możesz odczuwać opór. I w porządku. Trzymamy się tego, co nas boli, ponieważ jest to znajome. Ale anioły mówią, że już przekroczyłeś zbyt wiele, aby nadal zmniejszać. To już nie jest twoje miejsce. Teraz, co cię nie wspierało. A to, co wydawało się niemożliwe do upuszczenia, zacznie się usuwać bez konieczności narzucania czegokolwiek. Cykl się zmienił i nie ma powrotu. Czas się zaakceptować. Zanim śledzisz, pisz w komentarzach. Teraz aktywuję moją duchową osłonę ochrony. Ten prosty akt wzmacnia twoją aurę i przygotowuje twoje serce na to, co będzie dalej. Możesz poczuć, że jesteś zabrany z czegoś do siły. Ale prawda jest taka, że jest to wyzwolenie. A zastępca, którą pokazują anioły, nie jest karą, jest promocją. Stara wersja ciebie była odważna, wojownik, znoszona. Ale teraz nadszedł czas, aby przyjąć nową część. Ten, który zna swoją wartość. To już nie przyjmuje okruchów. Który nauczył się rozpoznawać, gdy jest ssany, używany lub zapomniany. To twoja część, którą anioły przygotowują się do zajęcia nowej przestrzeni. Ciekawe jest to, że w tym procesie wiele zaczyna się ujawniać. Ludzie, o których myślałeś, że zawsze będą w pobliżu, zaczynają się odchodzić. I nie, to nie dlatego, że zrobiłeś coś złego. To dlatego, że zmieniła się twoja wibracja, rosnąc poziom. I nie każdy może śledzić to nowe tempo. Nie walcz z tym. Czasami cisza nieobecności mówi ponad 1000 wyjaśnień. Zaufaj, co jest oczyszczane z twojego drogi. To jest ochrona. To znak, że przychodzą tam większe rzeczy. Teraz jest silny telefon, przebudzenie i ma odwagę, ale także z kruchością. Zobaczysz siebie w czasach wątpliwości, pomyślisz, że cofasz się.
Ale prawda jest taka, że cały renesans zaczyna się od tej pustki. Stary ty odchodzi i nadchodzi nowy, bardziej całkowicie, bardziej połączony, bezpieczniejszy. Nie obwiniaj się za łzy, zamieszanie, ból. To tylko dusza regulująca biegi. Napisz w komentarzach, gdzie mieszka światło, żaden cień nie pozostaje. To przypieczętuje ten nowy etap z jasnością i ochroną. Zaprowadzono cię do czegoś znacznie większego, niż możesz teraz zobaczyć. To, co wydawało się niesprawiedliwe lub słabo wyjaśnione, wkrótce będzie miało sens. Aniołowie mówią, nie zapomniano. Przeciwnie, jest jeszcze bardziej ostrożnie. Zaskoczą giełdy, które się dzieje, zaskoczą. To, co uważałeś za twój koniec, właściwie będzie to twój najpiękniejszy początek. Pozwól sobie zaufać. Nie wszystko musi być teraz zrozumiane, ale można to odczuwać. Weź głęboki oddech. Na niektórych etapach życia nie musimy walczyć. Po prostu zaakceptuj. Już za dużo walczyłeś. To udowodniło. Teraz nadszedł czas, aby otrzymać. Niech twoje niewidzialne ręce zaopiekują się tobą. Nawet jeśli wydaje się to dziwne, poczujesz lekkość, jakby coś ciężkiego zostało usunięte z twoich ramion. Ta nowa wersja ciebie nie boi się być tym, kim jest. Nadchodzi swobodny, lżejszy. Mocsze w ich tak i bardzo jasne dla nas nie. A jeśli uważasz, że ta wiadomość głęboko dotknęła twojego serca, rozważ kliknięcie wielkie dzięki. Ten gest pomaga temu kanałowi w dalszym rozpowszechnianiu słów, które wzmacniają tak wiele innych ludzi, tak jak się z tobą dzieje. Zauważysz zmiany wokół ciebie. Drzwi zamykające się mocno, ale okna otwierają się w milczeniu. Ludzie wychodzą znikąd słowami o tym pocieszeniu. Old dreams rekindling. Dziwne odczucia w ciele, jakby coś było reorganizowane w środku. To nie jest złudzenie. To jest prawdziwe. Są to dostosowania, dzięki czemu nowa wersja możesz stać. Ufać w tym procesie. Cały czas opiekujesz się. Teraz zrozum to z miłością. Zastąpienie nie należy zapomnieć. Jest wysoki. Nie tracisz tego, co było twoje. Dostajesz to, co najlepsze.
Anioły wymieniają swoje szaty zmęczeni na nowe światło. Nie będziesz już widoczny z tymi samymi oczami, ponieważ nie jesteś już taki sam. Coś w tobie zmieniło się na dobre, a to pokaże sposób mówienia, patrzenia, odczuwania. Ludzie zauważą, a niektórzy odejdą, tak, ale inni zbliżą się, właściwe. Może boli uświadomienie sobie, że niektóre więzi nie były tak szczere, jak wierzyliście. Ale to nie jest cię stwardnienie. To uwolnić cię. Nie musisz już być przywiązany do tego, co cię utrzymuje. Teraz możesz wybrać, kogo chcesz chodzić. A anioły mówią, wybierz lekkość. Wybierz, kto wibruje wraz z twoim wzrostem, kto nie czuje się zagrożony swoim połyskiem, kto nie próbuje cię wymazać. Ponieważ teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz być naprawdę otoczony. A jeśli ta wiadomość rezonowała tutaj w twoim sercu, kliknij za dużo i wspieraj ten kanał, aby kontynuować rozkładanie światła. Twoja pomoc robi różnicę dla tej misji dotarcia do innych dusz, które podobnie jak ty musiały dziś usłyszeć te słowa. To, co ma nadejść, jest nowe. Będzie wymagać od ciebie odwagi, ale także dostarcza. Anioły zmieniają cię z miejsca, ponieważ to, co pojawia się teraz, wymaga bardziej przebudzenia wersji. Chcą, abyś był gotowy, nie tylko za to, co otrzymasz, ale także to, co zainspirujesz od innych. Jego światło rozszerzy się. Twoja jasność przyciągnie ludzi, ścieżki i możliwości dostosowane do Twojego nowego ja. Poczuj to. Rozpoczęła się transformacja. I nie jesteś sam.